Cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was dwa newsy. Jeden dobry, drugi troszkę gorszy. Zacznę od tego dobrego. System banku procesora płatniczego Traffica został uruchomiony, został przetestowany, wszystko jest ok. Jest teraz podłączany do strony, więc już niebawem powinniśmy mieć do niego dostęp i możliwość kupowania wszystkich paczuszek bezpośrednio już z tego nowego procesora. Gorsza wiadomość jest taka, że wszystkie środki na PayPalu zostały zablokowane przez, przez, przez PayPal. Jak wiecie, PayPal lubi, lubi takie rzeczy robić dużym firmom, szybko rozwijającym się, ponieważ mogą obracać tymi środkami i, i bezprawnie, bezprawnie blokują je, bardzo często tak się zdarza. Opisywałem ten proceder w innym moim filmiku na kanale, możesz, możesz sobie go poszukać. Co tutaj się dzieje? Obecnie Charles jest w trakcie rozmów z prawnikami, którzy mają, mają przyspieszyć odblokowanie tych środków i, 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 odblokowania, i odblokować te wszystkie środki w celu przetransferowania je do banku. Czekamy na dalsze informacje, nic więcej na chwilę obecną nie wiadomo. Także zapraszam do odwiedzenia mojej strony internetowej w drodze po milion kropka p l, gdzie znajdziecie wszystkie newsy na bieżąco, jak i do subskrybowania kanału W drodze po milion na YouTube, klikając ten czerwony guziczek. Do następnego newsa.